Otwórzmy razem prezent imieninowy od mojego męża, czyli zakupy z House of CB. Zaczynamy od mniejszego czy od większego?
Od mniejszego.
Czy możemy to narzędzie szatana wyjąć stąd?
Mamo.
Jak to wyłączyć?
Jaka ładna, nie no, zobaczcie tylko. Czy to jest rachunek? Czy ja chcę patrzeć na rachunek?
<laughs> To może lepiej mi daj.
Och, jaka piękna sukienka.
Mama, naklejki.
Wow, naklejki! Proszę, będziesz mógł sobie ponaklejać. Sukienka prezentuje się następująco.
Mogę ponaklejać?
Nie mogę. To jest sukienka.
Jak mamie pomogę.
Bardzo ładna, bardzo mi się podoba i ma podszewkę dzieci, mężu. Zobaczcie, jaka ładna. Było napisane, że to jest kolor masłowy.
Jest ładne, mi się podoba.
Piątka. I dobrze, żeśmy wzięli tą dłuższą wersję.
Nie, powiem tak, no przeżyję.
Wow, jakie różowe uderzenie. Ładny kolor. A to musi być tutaj z przodu? No nie wiem. Trochę beza, ale różowa. Tutaj coś jest nie tak z tym gorsetem. Ja bym to jeszcze ścisnęła. O, ta już jest taka trochę mało codzienna.
Jest ładne, mi się podoba.
To następna.
Nie wiem, co się później robi z tym zwisającym sznurkiem.
Kokardkę się wiąże.
Ja myślę, tak.
Nie, no tak to chyba nie może być.
Chciałbym mieć więcej czasu, żeby na ciebie popatrzeć.
Trzecia rzecz, ostatnia z tego zamówienia, ale będzie jeszcze drugie. Spoiler alert. Znowu, ja bym to bardziej wzięła i zebrała, no. Sama się z tego nie wyswobodzę. <laughs> Więc wygląda na to, że tak, idę na spacer w takim stroju. Ten ogon mi tylko tutaj przeszkadza, nie wiem, chyba sobie go w portki muszę wpuścić. Do kieszeni. Na pewno tą sukienkę zostawiam i ten gorset, ale mam wątpliwości co do tej pięknej różowej bezy. Dajcie znać w komentarzach, czy warto zatrzymać. Zachęcam do zaobserwowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i czołem.